Halo, halo, cześć widzowie na kolejnym odcinku z Case Dropa. No i dzisiaj mamy taki odcineczek dość krótki, dość szybki, od dwudziestu złotych do kosy, ale dzisiaj będziemy sobie robić z balansu to, zobaczymy ile kos nam siądzie, zrobimy sobie tak dwadzieścia prób i zobaczymy, czy jakakolwiek kosa nam siądzie, no bo jednak to będzie dość mało procent. No ale powiem wam to jeszcze na początku, na stronce mamy giveaway sześciogodzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny, żeby wziąć udział w giveawayu sześciogodzinnym wystarczy mieć casedrop kropka e u w niku, a w zakładce doładuj konto mamy takie metody płatności jak PayPal, PaySafeCard, przelewy, G dwa Pay, S M S-em, więc e, tak naprawdę wszystkim możecie wpłacić i nie ma żadnego problemu. A więc co, przechodzimy sobie od razu na upgraderek, e, no i robimy tak, że od dwudziestu złotych, aha, najpierw musimy sobie zobaczyć tutaj, e, robimy tak, knife e, od najtańszych i mamy tak dwieście trzydzieści jeden złotych i za dwie dyszki sobie lecimy cały czas. E, dobra, czekajcie, tak zrobimy. No i dwadzieścia takich prób, zobaczymy ilu z dwudziestu prób się uda. E, będzie to siedem i pół procent, no nie będzie to dość proste, ale zobaczymy. Jeżeli siądą dwie kosy, będzie zarąbiście, jeżeli jedna, to bardzo fajnie. E, dobra, lecimy dalej. Dobra, jest dwadzieścia złotych. Aha, najpierw trzeba wybrać przedmiot. Dobra, to nieważne. Pyk, pyk, pyk. Dobra, siedem i pół procent. No i niestety po raz kolejny nam nie siada, no ale e, tak jak mówię, no tutaj nie będzie na pewno łatwo, żeby to siadło. Dobra, dwadzieścia, a tu dziesięć groszy więcej. Okej, e, lecimy dalej. Czwarty raz teraz, czwarty raz, mamy dwadzieścia siedem i pół procent. Oj, oj, oj. Chociaż no w sumie, no kurde, to jest tylko siedem i pół procent, no to jest bardzo mało, więc jeżeli siądzie chociaż jedno, to i tak będzie dobrze. Piąta próba. No i dalej nie mamy koski. No ostatnio fajnie się dało, dlatego tak chciałem taki odcinek zrobić, no bo ostatnio naprawdę fajnie się dało na tych małych procentach. E, no więc próbujemy. Szósta próba. No i dobra, po raz kolejny nie ma tej kosy, szkoda, szkoda. Dobra. Najgorsze jest to, że tutaj właśnie nie da się wpisać, tylko trzeba e, tym suwaczkiem. Dobra, teraz będzie ósma próba. I mamy dwadzieścia złotych, siedem i pół procent. Ósma próba, zaraz jesteśmy na półmetku, a dalej nie mamy żadnej kosy. Okej, no miejmy nadzieję, jedna kosa będzie i tak dobrze. No nie ma, nie ma, dobra, lecimy dalej. dwadzieścia złotych. No mówię, siedem i pół procent, no to jest bardzo mało, ale mamy po raz e, pierwszy koskę, więc bardzo fajnie, czyli jeden na dziesięć razy się udało, więc mniej więcej, e, więc mniej więcej jeden na dziesięć osób zrobi po prostu taką kosę. Dobra, zobaczymy, czy to się sprawdzi w drugim jakby takim e, naszym cyklu, w drugiej dziesiątce. Dobra, pierwszy nie siadł.
Drugi. Drugi nie siadł, ok. Trzeci. Trzeci nie siadł, niestety. Oj, przeleciałem. Dobra, czwarty. Okej, no nie mamy. No jakbyśmy zrobili dwie, to i tak naprawdę będzie dobrze, bo i tak w ogóle wyjdziemy wtedy na plus. Jeżeli jedną zrobimy, to wyjdziemy na minus, no ale rzadko kiedy też ktoś próbuje moim zdaniem robić na siedem i pół procent kosę. No nam się jedną już udało. Jeszcze jakby jedna, bo jeszcze mamy pięć prób, to by było naprawdę spoczko. Ile tu mamy? osiemnaście. Dajemy do dwudziestu. Okej, no niestety nie siada, niestety nie siada. Jeszcze cztery próby. Ajajaj, no kurde, dzisiaj na tych małych procentach naprawdę no nie siada tak, jakbym chciał. No wiecie, z drugiej strony sobie patrząc, no to jest tylko i wyłącznie siedem i pół procent, no ale ostatnio nam siadło chyba z trzy razy na takim czymś, więc chyba już swoje szczęście tutaj wykorzystaliśmy, jeszcze dwie próby. No i ostatnia próba i zobaczymy, czy się sprawdzi, że co dziesiąta tutaj wchodzi na małym procencie. No i niestety nie siadła, ale mamy jedną kostkę, którą oczywiście spróbujemy sobie teraz zupgrade'ować. E, spróbujmy sobie zrobić tak, żebyśmy mieli tutaj, e, żeby nam się po prostu zwróciło, więc musimy na przykład zrobić takie glovesy, prawa strona fast mode. No i niestety nie siadło, ale możemy sobie zawsze spróbować jeszcze tutaj z balansu coś zrobić. Mamy czterysta złotych balansu. E, zróbmy sobie jakąś kosę na przykład. Co byśmy mogli sobie tu zrobić? Jak mamy czterysta złotych, to moglibyśmy sobie zrobić, zróbmy coś tak mniej więcej na dziewięćset złotych, to wtedy będziemy mieli mniej więcej, no w sumie będziemy nawet na plusie, bo mieliśmy około ośmiu stówek na koncie. E, prawa strona bez żadnego moda, no i niech to siądzie. No i niestety nie siadło, ale dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i siemanko.